Cztery.
Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie. Jak tam majówka u Państwa? Chciałem tutaj tylko szybciutko poruszyć jeden temat. Temat maseczek już był. Pokazałem, jak maseczki zrobić, prawda, domowym sposobem. A teraz jest jeszcze problem, proszę Państwa, przyłbic. No z tym jest kłopot. Nie zawsze można dostać, są drogie. A ja Państwu pokażę, jak za taką przyłbicę nie trzeba płacić. Będzie przyłbica darmowa i będzie zmienna. Codziennie, jak Państwo będziecie przykładowo wracali ze spaceru z miasta, można ściągnąć i potem, jak pójdziemy drugi raz do miasta, ubrać. Co będzie potrzebne? Ubieramy, proszę Państwa, no to jest też taka kurteczka ochronna. Także nie zamawiamy. Nie zamawiamy. Bierzemy taką kurteczkę.
Tego dnia w Centrum Powiadamiania Ratunkowego służbie był pełnił doświadczony operator Andrzej Wolski.
To już też jest taka specjalna kurtka.
To on przyjął zgłoszenie pani Jadwigi.
To jest zamek.
Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator Czy mogę pomóc?
Widać. I teraz tak. Nie zapinamy do końca, tylko tak gdzieś dotąd. I coś Państwu pokażę.
Chwileczkę.
Na państwo, na państwo, na, pe, na, pe, na pewno Państwo macie w domu przybory kuchenne.
Proszę najpierw powiedzieć, jak się pani nazywa i skąd pani dzwoni.
I chciałem Państwu pokazać takie, takie, to nie jest narzędzie, jest to taka warstwa ochronna, także z, takie, z takiego czegoś również można taką przyłbicę ochronną, jak pójdziemy do miasta, do parku, do lasu ubrać.
A teraz proszę powiedzieć, co się stało. Proszę powiedzieć, w jakim stanie
I teraz co? Ubieramy taką kurteczkę. Najlepiej, żeby kurteczka była tutaj z, z takim języczkiem.
Czy znalazła pani jakieś dokumenty?
O, tu jest jeden języczek. Tu jest drugi języczek. I teraz co robimy, proszę Państwa? No to jest taka duża głowa.
W tej chwili wysyłamy policję.
I teraz co, proszę Państwa?
Zawiadomimy też opiekę społeczną.
Zarzucamy kapucę.
Mam do pani prośbę. Czy może się pani zająć dzieckiem do czasu przyjazdu służb?
Pierwsza czynność. I wkładamy, proszę Państwa, naszą przyłbicę.
Dziękuję. Policja powinna być w ciągu dziesięciu minut. Do widzenia.
Zaweczek podklejamy.
Poinformowany o sytuacji patrol policji natychmiast skierował się na miejsce.
I tutaj zahaczamy.
Chwileczkę. A co pani robi z moim siostrzeńcem? Od razu poznałam kogoś Adasia.
Zahaczamy.
Sama go przecież wybierałam. Nie wiedziałam tylko, dlaczego to
O, i tak, i tak zabezpieczeni, proszę Państwa, idziemy z siateczką do ludzi, do miasta, do parku.
to nie moja siostra. To dziecko? Oczywiście, że Syn mojej siostry Proszę mi go natychmiast oddać.
I takim prostym sposobem taka przyłbica domowa, bezpieczna.
Ono nie naszego bloku. Nie było się dziecko, po prostu to było takie pytanie Powiedział, że ona
No i cóż, możemy ruszać. Także nie kupujemy domowe takie różne elementy, które posiadamy. Można taką przyłbicę ochronną wykonać.
Myślałam, że coś jest To był moment i policja od razu będzie.
Dziękuję Państwu, do zobaczenia.
Nie wiem, nie mam pojęcia, poczułam na